Witaj, czołgisto! Rusza operacja Noworoczny Atak! W ciągu całego sezonu świątecznego musisz wykonywać zadania bojowe, aby osiągnąć cel. Twój cel! Podnieść poziom świątecznej atmosfery. Wykonuj zadania bojowe. Walcz o ozdoby na choinkę i czołgowego bałwana. Podnoś poziom święta i za każdy kolejny zdobywaj skrzynię z prezentami. Kiedy już zbierzesz więcej ozdób jednego koloru, użyj magii świąt. Zamień 5 jednokolorowych ozdób jednego poziomu w ozdobę wyższego poziomu. Jeśli zechcesz zdobyć wszystkie prezenty od razu, kup kompletny zestaw ozdób piątego poziomu lub dokup te ozdoby, których ci brakuje. Jednak święta to nie tylko czas otrzymywania, ale i dawania prezentów. Kupuj świąteczne ozdoby i wręczaj je znajomym. Bojowniku, do wykonania zadania. Odmaszerować. Wywalcz świąteczną atmosferę.